Rywalizacja w Ośce miała przebiegać pod dyktando mistrza Polski Romana Barana. Niestety przygoda wyeliminowała mistrza i ostatnie zawody cyklu podwójnie wygrał Tomek Gajewski, startując biało-czerwonym Renault Clio 2 RS, którego wszyscy kibice zapamiętali po charakterystycznych strzałach z wydechu przy zmianie biegów. Tomek nie ukrywał zadowolenia ze startu w wyścigu w zimowych warunkach.
No, warunki były bardzo ciężkie, ale organizatorzy stanęli na wysokości zadania. Trasa była bardzo dobrze przygotowana. Dookoła mamy scenerię zimową, śnieg, deszcz, lód, a trasa naprawdę tak jak po prostu by deszcz padał, byłoby mokro, a to się naprawdę liczy. No i bezpiecznie. No nic tylko, żeby były takie trasy, no żeby było tak jak tutaj.
Wielką niespodzianką okazał się występ Piotra Oleksyka, który samochodem grupy HS uplasował się na 8. miejscu w generalce podczas sobotnich zawodów, a w niedzielę do mety dojechał miejsce wyżej, uzyskując czas przejazdu 3 minuty 10 sekund i 454 tysięczne. Piotrek wyprzedził tym samym Marcina Kozłowskiego, mistrza Polski HS-u, w spektakularny sposób pobijając go o ponad 9 sekund. Marcin Kozłowski, który od początku zawodów nie potrafił wbić się w rytm i wyprzedzić Oleksyka, w rezultacie zajął drugie i trzecie miejsce podczas zawodów w Limanowej. Pierwszy raz opolskiemu zawodnikowi w tym sezonie zdarzyło się oddać pierwsze miejsce. W niedzielę wspaniałym występem popisał się klubowy kolega Piotra Oleksyka Adam Garbacz, zajmując 8. miejsce w generalce 16. rundy i drugie miejsce w grupie samochodów historycznych i klasie HS do 2000. Bardzo szybki okazał się też Teodor Kocur, który swoim malutkim Seicento z silnikiem 1400 dojechał podczas pierwszego dnia na 13. pozycji. Niestety awaria silnika wyeliminowała go z dalszej jazdy podczas ostatniej rundy sezonu. Mocno obsadzona klasa A do 1600 padła łupem Łukasza Bilskiego, który po rocznej przerwie i nieobecności podczas całego sezonu 2009 wrócił do ścigania w GSMP. Dwie wygrane podczas ostatnich w sezonie zawodów zapewniły Łukaszowi piąte miejsce na koniec sezonu w klasyfikacji A do 1600.
Mieliśmy w miarę dobre opony, sprawdzamy nowy silnik na przyszły sezon. No, jestem zadowolony. Przede wszystkim jest lekki, co mu daje przewagę nad cięższymi autami typu 206 czy Lanos. I to jest duży plus.
Pod nieobecność Łukasza Bednarskiego, który wywalczył tytuł mistrza Polski w A1600, lokalny kierowca startujący w barwach Automotoklubu Limanowa, Robert Romuzga, znany z rajdowych tras w swoim Peugeocie 206, zaskoczył kibiców i kolegów z klasy i zajął podwójnie drugie miejsce w A do 1600. Na trzecim miejscu dojechał, podobnie jak koledzy, podwójnie Kamil Mastela, startujący Citroenem Saxo. Czwarty na mecie okazał się wicemistrz Polski sezonu 2009 Jakub Bień.
Na trasie pojawiły się dwie panie, które rywalizowały z mężczyznami w trudnych zimowych warunkach. Monika Zawodny, tym razem ze względu na odbudowywany samochód, wsiadła do Alfy 156 Janusza Jani i w samochodzie klasy Endo 2000 dojechała na trzecim miejscu w swojej klasie. Druga z pań, Ewa Wójtowicz, zaliczyła pełny cykl wyścigów w 2009 roku, startując Citroenem Saxo i zakończyła pierwszy wyścig górski Przełęcz pod Ostrą na piątym miejscu w ADO 1600. Wspaniałym zakończeniem sezonu cieszyli się zawodnicy Opolskie Racing Team, którzy podczas 15 i 16 rundy Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski Limanowa 2009 przypieczętowali po raz kolejny tytuł Mistrzów Polski w klasyfikacji zespołowej.
Myślę, że najważniejsze jest to, że jako zespół zdobyliśmy pierwsze miejsce, jesteśmy mistrzami Polski w całym sezonie, także super się wszystko poukładało. Dzisiaj mam nadzieję, że przypieczętujemy to i będzie wszystko ok.
Te zawody tak, żeby przypieczętować tytuł.
Tak, no nie ukrywam, że po to przyjechaliśmy tutaj też, ale no czas pokaże. Mówię, dzisiaj jeszcze muszę się dobrze zapoznać z tą drogą, teraz jeszcze są dwa treningi, połapać, który zakręt po którym, bo no tam do góry jest za dużo tych zakrętów, jeden w drugi i jeszcze nie wiem, który jest otwarty, który jest zamknięty. Nie idzie jechać 100%.
W grupie N najlepszy okazał się Tomasz Myszkier. Stefan Karnabal podczas sobotnich zawodów zajął drugie miejsce w NC i tym samym na koniec sezonu dojechał na trzecim miejscu w klasyfikacji i zdobył tytuł drugiego wicemistrza Polski. W pierwszym sezonie startów w nowym Subaru Impreza N14 Wojciech Bełtowski zanotował niezłe trzecie miejsce w grupie N, zarówno podczas 15, jak i 16 rundy, które zakończyły sezon startów na górskich trasach. W grupie A niepokonanym okazał się Grzegorz Duda. Walka o drugie miejsce zakończyła się zwycięstwem Andrzeja Papamichalisa, który tym samym wyjeździł w sezonie 2009 tytuł wicemistrza Polski. Wśród samochodów grupy A z napędem na jedną oś zdecydowanym liderem podczas nieobecności w Limanowej Aleksandra Michałowskiego okazał się Radek Pogan z AMK Tarnów, który drugi dzień zakończył na 9. miejscu w generalce. Tuż za nim walkę stoczył Mirek Pryga swoim Renault Megane Coupé, zajmując drugie miejsce w ADO 2000 i zdobywając dzięki świetnej dyspozycji podczas ostatnich rund tytuł wicemistrza swojej klasy.
Pierwsze zawody na przełęczy pod Ostrą okazały się strzałem w dziesiątkę pod względem organizacyjnym, frekwencji zarówno zawodników, których pojawiło się ponad 60, jak i kibiców, którzy w ilości ponad 10 tysięcy gorąco dopingowali zawodników na zimowej trasie. 15. runda to zdecydowana wygrana Pawła Dytko i zdeklasowanie rywali. Drugie miejsce przypadło Grześkowi Duda na Lancerze Evo 8. Trzeci do mety dotarł gdański kierowca Tomek Myszkier. Czwarty mocnym uderzeniem pojawił się Maciej Dominiak, a piąty dotarł do mety Stefan Karnawał. 16. runda to pierwsza wygrana Macieja Dominiaka w tym sezonie. Drugie miejsce należało w niedzielę do Tomka Myszkiera, a trzecie miejsce przypadło tym razem bardzo szybko jeżdżącemu Grześkowi Duda. Czwarte miejsce wyjeździł debiutant Grzegorz Dul, a piąty na metę dotarł Tomasz Gajewski.
Na dzisiejszą <laughs> aurę moje opony w ogóle nie chciały się spisywać. To była taka walka z wiatrakami troszkę. Bardzo się z tego cieszę, naprawdę. Czas też nie najgorszy, także naprawdę fajnie.
Gratulacje dla chłopaków, dla Tomka Myszkiera. Bardzo fajnie, mądrze pojechał. Wygrał dzisiaj i tu grupę N plus 2000. No i co jeszcze? No, <laughs> dzięki bardzo i trzeba się zabierać do domu. Może przyszły sezon ruszę od początku.
Dziękujemy wszystkim widzom oraz kibicom za cały sezon 2009 spędzony z nami. Jesteśmy pewni, że nasze relacje pozwoliły Wam bardziej poznać górskie samochodowe Mistrzostwa Polski od środka. Zapraszamy na portal www.wyscigigorskie.pl, gdzie znajdziecie więcej informacji o sezonie 2010 oraz filmy, wywiady, onboardy i komentarze, a także najświeższe informacje o dyscyplinie wyścigów górskich.
Wyścig górski, tak?
On a day like today, I got out of bed, nothing went my way, trying to find some peace within, but there ain't no rest for a weary man. Everything seems to get me down.
Guten Tag, Herr Baron.
In everywhere, find a smile.
Stasiu, wystaw, bo filmujemy.
Jak tam?
No luzik, luzik, a u ciebie?
W porządeczku.
Zdeterminowany?
Trochę zimno.
Aha, no dobra.